Cześć, z tej strony VOoDoO i witam was w kolejnym poradniku na moim kanale, tym razem z gry The Forest. Pokażę wam, jak w prosty sposób zainstalować mod menu. Pierwsze, co musicie zrobić, to oczywiście wejść na stronkę, podany link w opisie. Gdy już wejdziecie na stronkę, klikacie download, pobierze wam się paczka. Musicie ją oczywiście wypakować. Następnie, gdy wam się wypakuje, uruchamiacie aplikację Mod API i wyskoczy wam, że musicie wskazać, w którym miejscu macie zainstalowaną grę The Forest. U mnie akurat tutaj jest na dysku D. Wchodzicie w ten folder, następnie klikacie aplikację The Forest i gdy już odpalicie tą aplikację, zaznaczacie w Mod API po lewej stronie, tam w miejscu, gdzie są dostępne mody Ultimate Cheat Menu. I gdy już to zrobicie, na dole w prawym rogu jest opcja włącz grę. I oczywiście tą grę odpalamy. No i dobra, jak już jesteśmy w grze, wystarczy nacisnąć F1. Wyświetla nam się odpowiednie menu i mamy tutaj wiele możliwości. Możemy włączyć sobie nieśmiertelność, latanie, automatyczne ścinanie drzew. Możemy mieć nieskończoność itemów. Możemy nawet sobie zmieniać pogodę, prędkość gracza. No dosłownie wszystko, co chcemy. Coś tutaj, na przykład build hack. I to wygląda mniej więcej w ten sposób, że jeżeli chcemy coś zbudować, to automatycznie mamy wszystkie surowce, które są nam potrzebne. No i to by było na tyle. Bawcie się tym modem, dajcie suba, lajka i zapraszam was do kolejnych poradników. Cześć!